I co możemy zrobić? Możemy sobie też wizualizować taką tarczę właśnie ochronną, złotą tarczę, poczuć, jak z każdym wdechem i wydechem napięcie z nas schodzi i wyobrażać sobie nad głową piękne złote światło, takie ciepłe, dobre, albo taki kolor, który lubicie. Kiedy otaczamy się, tworzymy sobie taką kulę, kiedy ta kula zaczyna opadać w dół, otacza całe nasze ciało i tworzy taką kulę, bańkę ochrony. Ta bańka jest taka nieprzepuszczalna dla negatywnej energii, ale też taka lekka i kojąca w środku. Możemy wtedy sobie powiedzieć w myślach: otaczam się światłem ochrony. To, co nie moje, nie ma do mnie dostępu. Jestem bezpieczna. Jestem spokojna. Moja energia należy do mnie. I zostańcie jeszcze w tej chwili, poczujcie, że w środku tej kuli nikt nie może zabrać twojej siły. Możesz oddychać spokojnie, czując się stabilnie i pewnie. Na koniec możemy się uśmiechnąć delikatnie i wrócić do siebie. Z tą kulą ochronną możemy iść dalej. Jest z nami tak długo, jak tego potrzebujesz. Możemy też dostosować to światło do siebie. Niektórzy wolą na przykład białe, srebrne, fioletowe. Ja na przykład wolę fioletowe albo takie niebieskie. I możecie sobie wyobrazić zbroję pelerynę, więc zapraszam serdecznie. Jeżeli macie tematy, mam bardzo dużo tematów, w wolnym czasie będę je nagrywała.